Kiedy opadła żelazna kurtyna, Polska rozpoczęła starania o wejście w struktury Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rozpoczęły się przemiany technologiczne w polskim lotnictwie. Starano się uzyskać swoisty kompromis między sprzętem już użytkowanym, a nowo planowanym, czy też w końcu nabytym nowym typem myśliwca.
Początek lat dziewięćdziesiątych w siłach powietrznych to jest prawie sto tysięcy żołnierzy. To są samoloty Su dwadzieścia dwa, mig dwadzieścia dziewięć, mig dwadzieścia jeden bis, mig dwadzieścia trzy. Zestawy przeciwlotnicze łącznie z zestawami dalekiego zasięgu Vega. Czyli lotnictwo jest silne w latach dziewięćdziesiątych i sprzęt, który w latach dziewięćdziesiątych wykorzystywaliśmy, również jest, ma znaczącą siłę, jeżeli chodzi o swoją zdolność bojową. Należy tutaj wspomnieć o wprowadzeniu do, na uzbrojenie rakiet kierowanych. Su dwadzieścia dwa, samolot myśliwsko-bombowy, to są przede wszystkim uzbrojenie kierowane, między innymi, ale również jego wykorzystanie dzięki nowoczesnym systemom zabezpieczenia, systemom nawigacyjnym. System bliskiej nawigacji, system dalekiej nawigacji, który, z którego mogliśmy korzystać. To wszystko tworzyło dużą siłę.
Za nami prezentuje się maszyna Su dwadzieścia dwa w wersji U M trzy K, a więc jest to samolot, wersja szkolno-bojowa samolotu Su dwadzieścia dwa w kodzie NATO Fighter. Samolot generalnie przeznaczony jest do wykonywania zadań bliskiego wsparcia, nazywanego fachowo Close Air Support. Głównie wykonuje tego typu zadania. Wiąże się to przede wszystkim z tym, z możliwościami tego samolotu, a mianowicie wersja, którą widzimy za naszymi plecami, ma możliwość przenoszenia do trzech ton uzbrojenia, natomiast wersja bojowa do czterech ton uzbrojenia, więc jest to pokaźny zapas ładunku do rażenia przeciwnika, przede wszystkim do atakowania celów naziemnych. Tak.
Jest rok dziewięćdziesiąty trzeci, wchodzimy do Partnerstwa dla Pokoju, przygotowujemy się do wejścia do NATO. I tutaj główne zadanie spełnia pułk, ósmy Pułk Lotnictwa Myśliwsko-Bombowego w Mirosławcu jako lotnisko, dlatego że rozpoczynają się ćwiczenia komercyjne państw zachodnich, lotnictwa państw zachodnich na poligonie Ustka, poligonie Drawsko-Pomorskie. I będąc właśnie dowódcą tego szóstego Pułku Lotnictwa Myśliwsko-Bombowego, zabezpieczam wszystkie ćwiczenia komercyjne lotnictwa państw zachodnich, lotnictwa NATO, jednocześnie przygotowując się do wejścia do NATO. E, są to ćwiczenia z lotnictwem Wielkiej Brytanii, ćwiczenia z lotnictwem Holandii, ale i Francji, e, Norwegii, Belgii, także wszystkie kraje praktycznie są reprezentowane i mam okazję i szczęście zabezpieczać te ćwiczenia i uczestniczyć z moimi lotnikami zarówno w kraju właśnie, jak i za granicą. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, wejście do NATO i rozpoczynamy tworzenie brygad lotnictwa taktycznego. Akurat miałem to szczęście, tworzyłem pierwszą brygadę z kolegami, pierwszą brygadę lotnictwa taktycznego w składzie w zasadzie jedna druga lotnictwa wtedy, czyli Mirosławiec, Świdwin, jeszcze Zegrze Pomorskie, Malbork, Mińsk Mazowiecki i tworzymy ten trzon sił powietrznych zdolny do wykonywania zadań, ponieważ te lata dziewięćdziesiąte pozwoliły nam przygotować się również operacyjnie w zakresie procedur do kontaktów, ale i wykonywania wspólnych zadań w powietrzu z kolegami z NATO. Także te lata, początek lat dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwa, trzy, pomimo bardzo trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o sprzęt, no trzeba sobie zdawać sprawę, że samoloty są poradzieckie, samoloty, które wymagają ciągłego utrzymania w sprawności bojowej, w gotowości technicznej, załamanie się dostaw części, zmiana koncepcji wykorzystania lotnictwa, tak? To wszystko spowodowało to, że oczywiście mamy określone trudności, niemniej jednak realizujemy wspólne zadania z kolegami z państw NATO. Są to ćwiczenia Chopin, są to ćwiczenia ODEX, także te zadania są realizowane z pożytkiem zarówno dla nas, ponieważ korzystamy z najnowszych technik, z najnowszych procedur operacyjnych, jak i również dla naszych kolegów z NATO, dlatego że poznają rejon, w którym ewentualnie możemy wspólnie działać, tak? Poznają ten kierunek operacyjny wschodni i poznają również nas. Także te lata, lata dziewięćdziesiąte do roku dwa tysiące piątego jest to taki znaczący okres w historii naszego lotnictwa, gdzie doskonalimy procedury, poznajemy się nawzajem i E, możemy wspólnie wprowadzać nowoczesną technikę. A tą nowoczesną technikę to jest samolot F szesnaście, którego również miałem okazję jako szef wojsk lotniczych wprowadzać operacyjnie do gotowości w dwa tysiące dziesiątym roku, do gotowości operacyjnej. To kolejne nasze doświadczenia, ale dzięki temu, że bazowaliśmy na tych doświadczeniach lat dziewięćdziesiątych, piloci mig dwadzieścia dziewięć, piloci mig dwadzieścia jeden, Su dwadzieścia dwa, ale również personel techniczny, personel operacyjny, to pozwoliło, pozwoliło nam w dwa tysiące dziesiątym roku osiągnąć gotowość bojową.
Obok nas mig dwadzieścia dziewięć. Myśliwiec stworzony do przechwytywania między innymi bombowców strategicznych i myśliwców obcych nad terenem państwa. Myśliwiec, który posiada niesłychany zasób mocy. Wraz z myśliwcem F szesnaście tworzy parę, która pozwala na operowanie w zasadzie we wszystkich koniecznych płaszczyznach obrony państwa. Ten samolot, który stoi obok nas, jest o tyle unikalny, że jako jeden z pięciu brał udział w operacji, w misji Red Flag. Są to ćwiczenia państw NATO nad Alaską. Alaska to z kolei największy poligon lotniczy państw NATO. W zasadzie tylko tam można odpalić pewne rakiety, które, w które wyposażony jest ten myśliwiec. O tym, że były one odpalone, zostały zestrzelone cele, świadczą wpisy pod golenią, gdzie piloci biorący udział w tych ćwiczeniach wpisali dokładnie użyte rakiety, zestrzelone cele oraz swoje pseudonimy. Polskie lotnictwo realizuje również misję Air Policing, misję nad krajami bałtyckimi, gdzie wraz z innymi krajami NATO pełniony jest dyżur bojowy nad przestrzenią powietrzną państw, które nie posiadają swoich własnych sił powietrznych. Litwa, Łotwa, Estonia to kraje, które obecnie chronione są przez kontyngenty NATO.
Zarówno polskie mig dwadzieścia dziewięć, jak i F szesnaście brały i nadal biorą udział w tych zadaniach.
W zasadzie nasze lotnictwo było przygotowane bezpośrednio do współpracy z lotnictwem NATO. To właśnie te ćwiczenia wspólne, które prowadziliśmy na naszych poligonach lotniczych lub wylatując do Francji, wylatując do innych krajów, to pozwoliło nam na wprowadzenie tego lotnictwa płynnie i bezpośrednio. No oczywiście należy tutaj wspomnieć również o programach inwestycyjnych, które w tym czasie z ramienia NATO były realizowane w Polsce. Było to pięć programów operacyjnych dotyczących sił powietrznych. Także znaczący wkład finansowy, no przygotowanie infrastruktury przede wszystkim do przyjęcia sił wzmocnienia, e, przygotowanie nowoczesnych e, systemów nawigacyjnych, wprowadzanie do baz lotniczych, e, ale również należy pamiętać, że zmieniamy filozofię wykorzystania przestrzeni powietrznej Rzeczpospolitej. Przestrzeń powietrzna jest naszym wspólnym dobrem. Lotnictwo wojskowe, lotnictwo państwowe, lotnictwo cywilne staje się użytkowaniem przestrzeni powietrznej. To jest też dodatkowy element, tak na Zachodzie normalny, dla nas nie. Dla nas było to nowością. Musieliśmy się dostosować jako lotnictwo wojskowe, szczególnie do tych nowych wyzwań, jeżeli chodzi o wykorzystanie przestrzeni powietrznej i współpracę z lotnictwem cywilnym.
Jest to samolot mig dwadzieścia dziewięć wersja G T, dwumiejscowy szkolny. Jest przeznaczony do walk powietrznych, do obrony naszego kraju. Na tym samolocie też wykonuje się misje, dyżury bojowe w celu ochrony naszego państwa. Głównie ten samolot jest przeznaczony właśnie do walk powietrznych, do zwalczania też celów naziemnych. No i w czasie pokoju po prostu piloci szkolą się, gdyby wystąpiła taka sytuacja, żeby móc po prostu bronić naszego kraju.
Samolot C sto trzydzieści Hercules, samolot amerykańskiej produkcji, e, przewidziany do, do transportu te-, taktycznego. E, samolot, który, e, działa na wielu teatrach, e, w Afganistanie, w Iraku, używany przez, w największej mierze przez wojska amerykańskie, jak i przez wojska sojusznicze. E, takich samolotów mamy pięć w polskich, e, siłach powietrznych. Przede wszystkim no, samolot, e, przystosowany do przerzutu, Około jedenastu ton ładunku. Samolot, który może wylądować na pasie trawiastym, który może ten ładunek tam zostawić i z tego samego pasa odlecieć, czyli może wspomagać naszych żołnierzy w, w trudnych warunkach, niekoniecznie tam, gdzie, gdzie jest pełne zabezpieczenie logistyczne. Jak również samolot, który no, desantuje naszych skoczków w szóstą Brygadę Powietrzno-Desantową.
Nasze lotnictwo mm, bierze udział w zabezpieczeniu, y, niebezpośredni udział bojowy, może, może tak nazwijmy to, y, chociaż Afganistan pokazał, że nasze śmigłowce, nasze statki powietrzne, transportowe biorą bezpośredni udział w działaniach, działaniach bojowych w Afganistanie. Irak, zabezpieczenie działań w Iraku, to przecież śmigłowce nasze, nasze bojowe również brały udział zarówno w operacji irackiej, jak i w operacji w Afganistanie, ale to również inne konflikty zbrojne, to jest Czad, to jest Haiti. Także ten udział naszego lotnictwa, nieraz mówimy lotnictwo transportowe, to nie jest lotnictwo bojowe, to jest lotnictwo bojowe. To jest lotnictwo bojowe, które właśnie pokazało swoją wartość w tych konfliktach, w zabezpieczeniu mostu powietrznego do Afganistanu, zabezpieczeniu mostu powietrznego do Iraku, do Czadu, do Haiti. To są właśnie te nowe karty, może tak niedoceniane, bo mówimy lotnictwo bojowe, samoloty bojowe, samoloty myśliwskie, myśliwsko-bombowe, tak, śmigłowce uderzeniowe, ale właśnie to lotnictwo transportowe pokazało swoją zdolność do realizowania, realizowania zadań nie tylko na terenie Rzeczpospolitej, ale przede wszystkim na korzyść NATO poza. I to naprawdę na odległościach znaczących, bo Czad, bo Afganistan, bo Haiti to są znaczące odległości.
Dęblin to tradycje lotnicze, które sięgają tysiąc dziewięćset czternastego roku. Tu, jeszcze przed odzyskaniem niepodległości, w Dęblinie, ówczesnym Iwangorodzie, stacjonowała czternasta Kompania Aeronautyczna, kompania balonowa, balonów na uwięzi, od której dzisiaj pozostał cmentarz pierwszowojenny zwany Balonną, dawne pole wzlotów balonów na uwięzi.
Obecnie Dęblin to Szkoła Orląt, czwarte skrzydło lotnictwa szkolnego, czterdziesta pierwsza baza lotnictwa szkolnego, Centrum Szkolenia Inżynieryjno-Lotniczego oraz najmłodsze dziecko Muzeum Sił Powietrznych. W odpowiedzi na potrzeby środowisk lotniczych dla kultywowania tradycji w dwa tysiące dziewiątym roku zapadła decyzja o powstaniu Muzeum Sił Powietrznych, czwartego muzeum wojskowego podległego pod Ministerstwo Obrony Narodowej. W dwa tysiące jedenastym roku nastąpiło otwarcie naszej placówki. Tu spotkacie Państwo samoloty, pamiątki po lotnikach, statki powietrzne, zestawy radiolokacyjne, czy zestawy artyleryjskie i rakietowe, a przede wszystkim ponad stuletnią historię, tradycję polskiego lotnictwa.
Muzeum Sił Powietrznych jest częścią garnizonu Dęblin, jest częścią tego etosu, który wiąże się ze Szkołą Orląt, z Wyższą Szkołą Oficerską Sił Powietrznych, z całą tradycją polskiego lotnictwa wojskowego. A więc oprócz statków powietrznych, które są takim mocnym akcentem, bardzo dużym gabarytowo eksponatem, no przede wszystkim największym szacunkiem otaczamy sztandar polskich sił powietrznych na Zachodzie. Jest to sztandar relikwia, który przybył do nas dzięki inicjatywie seniorów lotnictwa wojskowego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w Warszawie pan generał Gotowała przejmował tenże sztandar z rąk polskich pilotów, seniorów, którzy mieszkali na Zachodzie. Tam jednoczyli się w ramach stowarzyszeń lotniczych i tenże sztandar właśnie był przechowywany w rękach byłych pilotów polskiego lotnictwa wojskowego. Przybył do Dęblina, tutaj był przechowywany najpierw w sali tradycji Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych, a później wykluła się z tejże sali tradycji nasza instytucja, czyli Muzeum Sił Powietrznych, i dzisiaj jest to najcenniejsza relikwia, najcenniejszy eksponat w naszych zbiorach. Oprócz tego mamy w ekspozycji odznaczenia lotnicze, mundury, które są związane z historią polskiego lotnictwa wojskowego, wiele pamiątek cennych, często bardzo niewielkich eksponatów, niewielkich gabarytowo, ale cennych, związanych z historią każdego lotnika i przechowywanych w pamiątkach w archiwach domowych. Oprócz tego działa przy muzeum biblioteka specjalistyczna, prowadzimy lekcje muzealne, otwieramy się na publiczność nie tylko dęblińską, ale z całej Polski. Frekwencja z roku na rok rośnie, co napawa nas dumą i radością, bo staramy się pokazywać tą historię polskiego lotnictwa szerokiemu gremium naszych odbiorców. A dodam, że w Koszalinie posiadamy oddział zamiejscowy Muzeum Obrony Przeciwlotniczej, gdzie opowiadamy z kolei historię o historii polskiej broni przeciwlotniczej.
Na co dzień w Dęblinie jesteśmy świadkami szkolenia lotniczego, ale też obserwujemy przemiany w tym szkoleniu. Nowoczesny sprzęt, wprowadzone nowe śmigłowce, obecnie samoloty szkolne M trzysta czterdzieści sześć Master.
Codziennie widzimy, jak kunszt pilotów podnosi się na naszych oczach. Tu oglądamy maszyny historyczne, te, które już praktycznie nie służą w polskim lotnictwie, powoli są wycofywane, bądź też pierwsze typy samolotów szkolnych, jak chociażby ten P Z L sto trzydzieści T M Orlik, który jest pierwszą wersją europejską, w której zabudowano silnik turbinowy. Pierwotnie ten samolot zbudowany był z silnikiem tłokowym. Okazało się, że zbyt słabym. Skierowano swe oczy na silniki turbinowe. Te okazały się trafionym pomysłem. Dzisiaj mamy do czynienia już z piątą generacją tych samolotów, które na co dzień wykorzystywane są w szkoleniu w czterdziestej drugiej Bazie Lotnictwa Szkolnego w Radomiu. Konstrukcje polskie, takie jak P Z L Wilga, która zbudowana była w ponad tysiącu egzemplarzy, również licencyjnie w Malezji. I cała aleja Limów. Lim od licencyjny myśliwiec, samoloty, które budowane były w Polsce w olbrzymiej ilości egzemplarzy na licencji Mikojana Gurewicza, e, Miga piętnaście i później siedemnaście. To wszystko można zobaczyć tutaj, zarazem oglądając najnowszy sprzęt latający w czterdziestej pierwszej Bazie Lotnictwa Szkolnego.
Wydawałoby się, że misją muzeum jest tylko pokazywanie zabytków, zbiorów, które posiadamy, ale dzisiaj, w dzisiejszych czas-, w dzisiejszych czasach to za mało. Staramy się wychodzić na zewnątrz, organizować wydarzenia kulturalne zarówno w naszej siedzibie, jak i poza nią. Organizujemy Europejskie Dni Dziedzictwa, wystawy plenerowe, uczestniczymy we wszystkich tak naprawdę wydarzeniach, które dzieją się wokół, w naszym otoczeniu. I w najbliższej okolicy, ale też w bazach lotniczych na terenie całej Polski. Jesteśmy zapraszani z naszym stoiskiem edukacyjnym, gdzie prezentujemy wystawy posterowe, cenniejsze eksponaty i jesteśmy obecni we wszystkich wymiarach życia też miejscowości Dęblina, bo Dęblin bez szkoły Orląt, no jakoś nie, nie wyobrażamy sobie tego. Dlatego też my, kreując misję muzeum, staramy się uczestniczyć we wszystkich ważnych wydarzeniach i Dęblina, ale też całego środowiska lotniczego.
Patrzysz w niebo, patrzysz w niebo i wiesz, że nad chmurami, że nad chmurami ktoś jest. Ptakom podobni rycerze podniebnych szarż krążą wytrwale Nad dachami miast biało-czerwonych magia wart, znak poświęcenia, miłości znak, to znaczą skrzydła nad Kazimierzem. Patrzysz w niebo, patrzysz w niebo, patrzysz w niebo i wiesz.